Z jakimi ludźmi najbardziej lubisz pracować?
Trudne pytanie, bo odruchowa odpowiedź pewnie jest taka, żeby powiedzieć, że z ciężko pracującymi, ambitnymi i w ogóle, ale wydaje mi się, że z perspektywy realizacji danego zadania na projekcie czy projektu, to tak jak mówię, no, ambitni, ciężko pracujący, ale z perspektywy takiej czysto prywatnej i tego, że w pracy też ważne jest to, żeby się dużo <laughs> uśmiechać i mieć trochę fanu z tej pracy. Najbardziej lubię pracować z ludźmi, którzy są otwarci, którzy są zabawni i którzy oprócz tego fokusu na pracę, który być musi, potrafią też czasem trochę się pośmiać, pożartować i wprowadzić taką luźną atmosferę, bo praca jest niesamowicie stresująca, a im więcej będziemy właśnie budowali takich ludzkich relacji, tym przyjemniej będzie nam się pracować. I jakkolwiek trudne i ciężkie by nie było zadanie, które mamy, jeśli mamy fajny zespół, który jest zgrany, to nie dość, że ten projekt jesteśmy w stanie dowieść o czasie, to jeszcze na koniec dnia wszyscy się będziemy do siebie uśmiechali i się cieszyli, że zrobiliśmy to razem, bo chodzi o to, żebyśmy czuli, że jesteśmy w tym razem.
Mhm. A gdybyśmy mogli powiedzieć jedną rzecz o twoim zespole, to co byś o nich powiedział?
Bo są ciekawi świata.
Mhm.
Są ambitni, chcą się rozwijać i to w nich szalenie cenię.
Mhm. Dziękuję bardzo.
Cześć, nazywam się Kuba Waszkiewicz, jestem starszym menadżerem w dziale audytu. Dołącz do nas.